Nie wygrałem kangura, nie brałem nawet udziału. Mocno mi średnio poszła matura, mocno mi średnio idzie robienie dobrego PR-u. Wyliczam X, kiedy liczę kurs euro. Wozi mnie eko i wozi mnie euro. Nie ufaj cierbom, nie ufaj zbledom, nie ufaj mordo kobietom.
Muszę mieć żeton. Jem tu na nie penne Alfredo. Ty w kredo im dalej, czas płynie tą samą imprezą. O, nie chodzę w Fendi, bo za dużo F. Nie chodzę w GS, 10. raz. Jadę tu z brzegu na brzeg, dziwnie się patrzy tu łeb. Siedziby rok za każdą cegłę, mordo. Chociaż tu byłeś przebiegły, mordo. Znasz ten język biegle, mordo. Pajdy się sypią jak węże, mordo. Lepszy żurek trzeci dzień z rzędu niż dzienne, mordo. Więc niech się nie